Dzień dobry, znajdujemy się w gospodarstwie ogrodniczym w Szczytnikach. Nazywam się Damian Kudaś. Wraz z rodzicami prowadzimy gospodarstwo o powierzchni hektara. Uprawiamy ogórka krótkiego z firmy Reichswan. Jest to Kantara. Termin sadzenia to około 15-20 lutego na szklarni. W tunelach foliowych jest to tydzień do dwóch później. Ze względu na koszty ogrzewania jednak szklarnia jest bardziej oszczędna niż tunele. Sadzonka jest z własnej produkcji ze względu na koszty, a jest ładniejsza, bardziej ukorzeniona i szybciej ogórek rośnie. Przez wszystkie lata robiliśmy ogórka na wełnie mineralnej, jednak z wełną jest problem z utylizacją, ze zdaniem wełny gdziekolwiek. W tamtym roku zdecydowaliśmy się pierwszy raz zrobić na matach z Carbohortu. Jest to mata węglowa. Zalety, praktycznie same zalety, żadnych minusów, ponieważ korzeń pięknie się przerasta przez matę. Jest to takie podłoże gruzełkowate. Nie trzeba napowietrzać wody, nie trzeba dodawać specjalnie dwutlenku do wody, żeby poprawić jakość korzenia. Tutaj korzeń ma przestrzeń, swobodnie się rozrasta, pokrywa całą matę i nie ma tak zwanego efektu wymiany korzenia, że w wełnie może ten korzeń zamierać czy wymieniać się i są pogody różne, można zalać korzeń. Tutaj nie ma tego, tutaj po prostu przelew się zrobi i ta mata szybko, szybko przesycha, więc musimy zmieniać cykle, jak przechodzimy z wełny na węgiel, uprawę na karbomacie. No wiadomo, jak na każdym podłożu trzeba się nauczyć, przestawić. Teraz kilka słów o całej produkcji, o całym cyklu produkcyjnym. Na sam początek wysiew. Wysiewamy nasionka do paluszków z wełny mineralnej. Po 5-6 dniach od wysiewu mamy pikóweczkę. Pikówka jest przesadzana do kostki, też z wełny mineralnej. Akurat tak jesteśmy tego nauczeni, nie robimy sadzonki w innym podłożu, też nie na podłożu z carbohortu, ponieważ no, jest to wczesna produkcja. Sadzonkę trzeba wysiewać około 10 stycznia, więc no, pogody są różne, chociaż sadzonka jest doświetlana, są to warunki kontrolowane, ale no, jednak my się zdecydowaliśmy na uprawę sadzonki w wełnie mineralnej.
Po około 3-4 tygodniach od spikowania sadzonka jest gotowa do rozstawiania na matach. I tutaj właśnie przejście z wełny mineralnej na karbomatę. No, jest to o wiele, wiele lepsze podłoże w naszych warunkach szklarniowych, tunelowych. Sprzyja to rozwoju rośliny, roślina szybko rośnie, bardzo ładnie owocuje. Zabiegi pielęgnacyjne też nie są ani większe, ani mniejsze niż na wełnie mineralnej. Można powiedzieć, że nawet na karbomacie są krótsze międzywęźla, ta roślinka jest taka bardziej zbudowana, silniejsza, silniejszy wzrost. No i plonowanie na pewno też o jakieś 10-20% to jest na pewno większe. W skali roku no to już się przekłada na jakąś tam poważną sumę. Owoce są ładnego koloru, to jest odmiana akurat tak można powiedzieć bardziej marketowa, jest ciutkę ciemniejszy ten owoc, więcej brodawek ma, ale kształt właśnie jest taki najbardziej pasowny. On jest taki równy, każdy ogóreczek jest równy, nie ma tak, że przerośnie i wydłużają się bądź beczułki rosną. Ta odmiana po prostu nawet jak przerośnie, to i ten sałaciak jest naprawdę ładny jakościowo, nie ma problemu ze sprzedaniem przede wszystkim. Z czego większość ludzi sadzi odmiany jasne, typu Mirabella, bo jest łatwiej sprzedać, jest zapotrzebowanie na rynku. Jednak my akurat tak sobie dopracowaliśmy uprawę, że nie mamy problemu ze sprzedaniem naszego towaru. Jest po prostu na niego zapotrzebowanie, mamy stałych klientów, stałych odbiorców i jak najbardziej nam ten owoc pasuje. Po 2 tygodniach od posadzenia zaczynamy ochronę biologiczną na przędziorka. Są to saszetki takie typu zawieszka z biobestu. Wieszamy je na trzecim listku od góry. Ona się rozmnaża około 3-4 tygodni. Wtedy już są pierwsze objawy przędziorka. Jeżeli on się po prostu przezimuje i wyjdzie. Nieraz go nie ma, nieraz jest, ale ta ochrona biologiczna jest 100% skuteczności w przypadku przędziorka. Na inne szkodniki nie dajemy nic, nie mamy z tym większego problemu. Prowadzimy uprawę w trybie opuszczania. Opuszczamy cały czas rośliny, podrywamy liście, są łodygi czyszczone, dlatego jeżeli nawet jest jakiś tam inny szkodnik, inny owad, to po prostu razem z tym liściem systematycznie jest zdejmowany, wynoszony i nie ma większego problemu przy tym. Na karbomatach roślina się o wiele lepiej ukorzenia niż na wełnie mineralnej, właśnie ze względu na tą strukturę.
Pożywka jest taka sama, podaje się taką samą jak na wełnie mineralnej. My akurat stosujemy tak 2,5 do 2,6 podawaną. pH za to trzeba podawać wyższe niż w wełnie mineralnej, ponieważ tutaj jest mniej wody się znajduje w karbomacie, jest szybciej opijana mata przez roślinę, więc nie ma takiego efektu jak w wełnie mineralnej, że po nocy pH wzrasta. Jak jest podawane 5,5, to żeby było te 6,2, 6,5 następnego dnia. Tutaj trzeba podawać od razu 6, 6,2, ponieważ węgiel ma takie właściwości, że jak absorbuje wodę, to automatycznie schodzi pH. I przy podawaniu 5,5 można się właśnie przeliczyć i zrobić po prostu błąd. Wtedy mogą rośliny żółknąć, listka się podwijać, trzeba od razu podawać wyższe pH i wtedy nie ma najmniejszego problemu. Ogórek wtedy jest równie duży, wybarwiony, tak jak na wełnie, z czego na karbomacie, co zaobserwowaliśmy, jest większe owocowanie, szybciej dorastają, nie zrzuca tyle zawiązki, co na wełnie mineralnej, no i automatycznie owoc też jest smaczniejszy, taki jakby słodszy. Po postawieniu rośliny na macie z wełny mineralnej, tak około 2-3 tygodni mata jest pokryta w jakimś stopniu korzeniem. Tutaj już po tygodniu jest ciężko oderwać roślinę od podłoża. Po 2 tygodniach już mamy całkiem ładnie korzeń przerośnięty do samego spodu maty, więc automatycznie roślina szybciej rośnie. Już mieliśmy próbę w tamtym roku, część na wełnie mineralnej, część na karbomacie i ta roślina po 3 tygodniach na karbomacie już były ogórki do rwania, były pół metra wyższe niż na wełnie mineralnej, więc z automatu jest to lepsze podłoże, tak? No i tańsze. Co jeszcze? Bardzo ważne jest to, że firma Carbohort jest w stanie odebrać po sezonie te maty lub zagwarantować jakiegoś klienta, który odbierze to od nas i weźmie na pole czy pod jakieś rośliny jagodowe. Ponieważ my już mamy tą matę po całym roku przerośniętą korzeniami, jest dodatkowa próchnica, jest nasączona wszystkimi nawozami, mikro, makroelementy się znajdują, więc to jest jak najlepsze podłoże do pomieszania z glebą, czy pod uprawy jagodowe, czy po prostu na pole pod zboża czy warzywa.